Przy Jezusie uczniowie czuli się dość swobodnie. Idąc w szabat przez pole, trochę głodni, zrywają kłosy. Nie pomyśleli, że popełniają grzech. Zgorszeni tym faryzeusze stawiają Jezusa do pionu. Patrząc przez pryzmat prawa, mają rację. No, nie będziesz wykonywał żadnej pracy, oznacza w ogóle w szabat nie pracuj. Skoro uczniowie łuskają kłosy, to znaczy wykonują pracę. A pracować nie wolno. Coś tu jednak nie gra, to jakaś przesada. Takich sytuacji jest mnóstwo. Czy wszystko trzeba spisać i zabraniać? Tego się nie da, nie popadając w religijny fanatyzm. Gdzie tkwi błąd faryzeuszów? Oni prawo traktują literalnie i rygorystycznie. W religii sprowadzają wszystko do tego, czego nie wolno i nie ze złej woli. Dla nich Pan Bóg jest od tego, by ograniczać i kontrolować życie, a siłą religii jest lęk. Jezus, broniąc uczniów, demaskuje dwie choroby grożące każdej religii. Fundamentalizm i legalizm. Pierwsza pomniejsza, nawet odrzuca rozum, druga zamiast wewnętrznej wolności zamyka w mentalnej klatce. I my też na nie chorujemy. Obie są z potrzeby kontroli i unikania niepewności. Do przepisów, do rytuałów łatwo się przywiązać, żeby mieć złudne poczucie pewności, co i my też często praktykujemy. A Jezus wychodzi od tego, co w religii wolno. Wolno jeść w szabat, uzdrawiać, ratować człowieka. Szabat to święto, nie kajdanki założone na ręce. Bóg nie chce nam uprzykrzać życia, wszystkiego zakazywać i trzymać na postronku. Odpowiadając faryzeuszom, odwołuje się do Biblii i przywołuje Dawida. Bo prawo i szabat są dla człowieka, nie dla Boga. Bóg nie potrzebuje szabatów, a człowiek tak. Można więc oskarżyć Jezusa o pochwałę etyki sytuacyjnej. No niby nie wolno pracować, a czasem jednak wolno. Jeśli wszystko zależy od sytuacji, to znaczy, że sieje zamęt. A naukę trzeba wykładać jasno, a nie mącić. Jezus szuka głębszego sensu. Sama litera nie wystarczy. Widzi życiowy kontekst. Nie uchyla przykazania, ale też nim nie krzyżuje. Wszyscy fundamentaliści i legaliści chcą, by prawo wyręczało od wysiłku, myślenia, szukania, stawiania pytań i niepewności. Ta potrzeba pewności i jasności w nas też jest bardzo silna. Trudno jest odczytać Bożą wolę, chcąc absolutnej pewności i wiedzy, bo wykluczają zaufanie. Ma rację Chantal Delsol, że to strach przed niepewnością paraliżuje współczesnego człowieka i jego nieszczęście polega na tym, że wszędzie chce mieć wiedzę, zamiast zaufania i nadziei. I to jest też nasz problem.